Korzystając z tej pięknej pogody oraz tego, że mam chwilę czasu, rozmyślając przy kawie i jeszcze jednego aspektu takiego, że nie ma na dzisiaj odcinka, postanowiłem wziąć katalog do ręki, notes i przeliczyć, ile wyszło mi to ogrodzenie i podzielić się z wami. A więc witam się z wami w kolejnym odcinku. Ja i moja kawa. Mm. Jest pięknie. Postanowiłem pokazać wam, jak wyszło ogrodzenie, bo wczoraj no, nie miałem ani siły, ani chęci, ani nic, żeby nagrywać, bo byłem wyczerpany. To <laughs> dzień TikToka i nie, nie spodziewałem się, że aż tak źle wyglądam. A dzisiaj już jestem ogolony, obstrzyżony, trochę wypoczęty, więc można trochę pogadać, ale zrobiłem już takie rozrachowanie, ile wyszło to całe ogrodzenie. No myślałem, że tak około piętnastu, nie? No ale trochę więcej. Znając życie, pewnie jeszcze czegoś nie do, doliczyłem, coś tam, coś tam i się zakręci koło okrągłej sumy fajnej. No ale co zrobić? Jak to u nas mówią, szła krowa, niech idzie celu. Najważniejsze, że już jest zrobione, że jest wszystko ogrodzone. Teraz jeszcze, a zresztą co, tu wiele będę mówił, wam pokażę, co jeszcze jest do zrobienia, co zostało zrobione. Nic innego mi nie zostaje, jak zaprosić was na oglądanie i tych, co są ciekawi, niech oglądają do końca. I też pokażę, jakie materiały były wykorzystane, skąd były kupione, co i jak, bo też się takie pytania pojawiały, a mam nadzieję, że będzie się podobać. Także ja lecę o, na stanowisko, gdzie zaczniemy i tak będziemy przez cały silnik, <laughs> przez cały silnik, przez cały odcinek przebrniemy. Chciałbym zacząć od tej strony, gdzie tu już mam wkopane te podmurówki. Tak się prezentuje całe ogrodzenie. Może z tej perspektywy będzie lepiej widać. No już częściowo służy za suszarkę <laughs> do ręczników. Trawa ładnie skoszona. Wczoraj jeszcze ostatkami sił mówię, muszę to skosić. Ja uwielbiam, jak jest trawa ładnie równo skoszona. Żona wczoraj cały ogródek ładnie wypieliła. Tu nam podzalewało to wszystko. Ale nie jest źle. Marchew już wytyka, drugi raz siana. Buraki już też ładnie zaczynają rosnąć. Jest szczypiorek. Jak to u nas się mówi na szczypiorek, łyćk. A jak u was się mówi na szczypiorek? U nas się mówi łyćk. A u was jak to jest? No, truskawki jakie są wczoraj, bo wczoraj tu Jak tuż tu był najlepszy właśnie moment robienia tego ogrodzenia. Dzisiaj, kurczę, można było <laughs> posilić. No i tutaj wyszło tak, że widzicie, jest to dość dużo do nasypania, bo w tym miejscu jest to około tak piętnaście centymetrów w powietrzu, ale to tak było zamierzone, nie chciałem y, kopiować terenu, z tego względu, że jest tutaj taka nizina i będę miał w planach, i tym bardziej, że tu jest bardzo słaba ziemia, będę chciał dowieść tutaj fajnej czarnej ziemi no, po to, aby ten ogródek w przyszłości był nieco taki przyjaźniejszy do uprawy, żeby ta ziemia była też taka fajniejsza, a póki co tu jest taki żwirek i dlatego też zostało to wszystko tak podniesione i tak to właśnie tu wygląda, więc idziemy teraz dalej, bo e, a właśnie trawę wam pokażę. Na początku wam pokażę trawę, jak tu wygląda. Kurde, właśnie do ojca praktycznie, że skończyłem, tam jeszcze zostało do podłączenia e, przy pod deską, żeby wszystkie światła działały, bo na razie bo to mój kolega mówił, najważniejsze, żeby działał kogut, bo mówi, ma do prasowania. No mówi, kurde, masz zrobione tam, że to podstawowe, wszystkie rzeczy mam zrobione, a zostały tylko tam do podłączenia, tak żeby te światła wszystkie uruchomić, bo wszystkie kable, nie kable, wszystko ma rozprowadzone. No i tam zacząłem nagrywać film, ale żeby była pełna bateria, znaczy bateria, karta i dalej tam wtedy nie nagrywałem, wtedy już nie było czasu i tak nie było kiedy tego nagrać, ale może nagram już, bo będę jechał tam to dokończyć, bo teraz prasuję słomę tym ciągnikiem i może tam nagram za to odcinek, więc dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć, jak wygląda ta instalacja po mojemu. Moim zdaniem jest to schludnie, tam właśnie mój kolega mówił, że miał drugiego dane do, tam do zrobienia tą instalację. No mówił, kurde, tam to jakaś partyzantka była. Także nie chwaląc się, co najważniejsze, że jest zadowolony. A tutaj już dochodzimy do ogrodzenia, które moim zdaniem fajnie wyszło. Tutaj co prawda takie lekkie przesunięcia są, bo nie szło inaczej zalać tych słupków. Ale zobaczcie, słupki wymalowane, a jeszcze tutaj zabrakło mi, cztery takie klamerki mi zabrakły. To na razie są na tytrytę porobione, ale zobaczcie, ten kolor dosłownie się nie różni od... Tutaj było pędzlem malowane, te słupki były pędzlem malowane, zobaczcie, jaki piękny poliuretan, a tam są oryginalnie pomalowane, się w ogóle nie różnią. Wam pokażę, jaki to jest kolorek, a tu właśnie efekt finalny właśnie wygląda tak, że jest naprawdę schludnie. Trawa już zaczyna rosnąć i trochę tak nierówno rośnie, a była ładnie równo rozsiana, pewnie przy grabieniu, wiecie, się to trochę e, poprzeciągało. No, tak więc tutaj Też zostało to wszystko ogarnięte. Donice jeszcze trzeba zasypać ziemią, bo też tu mają być jakieś zioła, jakieś inne rzeczy. Te donice tam chyba w zeszłym roku zrobiłem, nie wiem, w godzinę i miałem porobione te donice. Tak więc żaden to problem. I idziemy dalej. Tutaj jeszcze zostało... A, tutaj zobaczcie, to już się prawie pogoiło. Tutaj palety były z tymi panelami, to troszkę ta trawa wygniła, ale mam nadzieję, że się odbuduje. Tu jeszcze mi zostało do poukładania, tu muszę wybrać ziemię i do poukładania mi zostały e, kostka pod śmietnikami. A zobaczcie, jak tutaj deszcz obchlapał, ale zobaczcie, jaka to jest trawa już gęsta. A tamta trawa, no to jest dzień do nocy. Ale tutaj, gdzie pamiętacie ten odcinek, gdzie była ulewa? Zobaczcie, nasiona trawy mi <laughs> normalnie fugi wmyło i mam teraz problem. A tak to właśnie wszystko wygląda. No, a powoli, powoli się zagęszcza. Tak więc tu jeszcze pokażę wam tą stronę i będziemy przechodzić do konkretów. Zbiegło mi jedno, jeden taki, jedna podmurówka. E, gdzie są te panele? Panele gdzieś tam zaniosłem. Tam są, o, cztery panele, jeden słupek mi zbiegł. Tak więc nie, bo ja <laughs> liczyłem całe panele, a tam wszystkie docinki z jednego panela zrobiłem. I dlatego mi tyle zbiegło tych właśnie mm, tych paneli. Zbiegły cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest dziesięć metrów bieżących, ale żyto. Tfu, tfu. Właśnie, dalej szukam kombajnu, bo się okazało, że tamten kombajn, tamten człowiek sprzedał. Chyba miał już klienta, tylko nie chciał powiedzieć, tylko napisał mi drugiego dnia, że kombajn został sprzedany, nie mówiąc nic prędzej, bo to, co chciał, to bym mu zapłacił, bo drugiego takiego bym nie znalazł. No ale trudno. No i przechodzimy do konkretu. Pytaliście się również, gdzie można takie pustaki, gdzie takie coś można kupić. A takie coś można kupić w firmie Ginter, Ginter Chojnice. Jak i tutaj, o, tu macie adres, tak więc tu macie wszystkie informacje, ale też macie również sumę. Tyle mnie właśnie to wszystko wyszło. osiemnaście tysięcy trzysta czterdzieści dwa złote, a znając życie pewnie Jeszcze pewnie coś by doszło i zamknęłoby się koło dwudziestu tysięcy. Na pewno by tak było, bo takie pierdółki tam po dwadzieścia pięćdziesiąt złotych, a to ciągnie jak głupi, kurde. Przy tym dojcu tam, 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 tam tego co robiłem, tą elektrykę też, kurde, tam elektrykę zrobić tam za dwieście trzysta złotych, tam tych parę kabli. No, finalnie tysiąc sześćset złotych. No, także zbiera się tego i te, te zł-, tam złotówka, tam pięć, tam dziesięć, ale jak tego mamy kilkadziesiąt pozycji, się naprawdę ogromne sumy robią. A więc teraz wam powiem tak. To jest pustak gładki. Pustak gładki, e, grafit. Tak? I ten grafitowy pustak kosztuje, e, trzydzieści cztery złote. To jest daszek grafitowy i ten daszek kosztuje, e, dwadzieścia osiem złotych za sztukę. Tutaj, e, poszło, e, e, sto dziesięć sztuk pustaka i czterdzieści sztuk daszka. To już jest suma, e, trzy tysiące siedemset i tysiąc sto trzydzieści. No, to już jest prawie, że kurde pięć tysięcy, tam bez groszy. Następny deska ogrodzeniowa. Tu poszło dwadzieścia sztuk, sztuka po czterdzieści dwa złote. osiemset czterdzieści złotych deska. Jedna taka, ta podmurówka, nie? Następnie, e, płytki Grasso. Dokupiłem paletę płytek, bo tutaj mi, jak pamiętacie, zabrakło. Oraz jeszcze tam przykryłem, e, tamten murek i jeszcze był, będzie tutaj podśmietniki, nie? Tak więc płytka, e, siedemdziesiąt sześć złotych, osiemset trzydzieści złotych ta paleta, nie? A więc następnie będzie, e, pustak szalunkowy. Tamte pustaki szalunkowe. Tamte pustaki szalunkowe. One jedenaście złotych sztuka kosztują. I wam powiem, no kurde, oni sami, bo byłem się tam rozliczać i w ogóle. I powiem wam tak. E, oni tam właśnie w tej firmie Ginter powiedzieli, no że kurde, jak można z takiego pustaka zrobić taki fajny murek? No ja mówię, można. I fajny patent właśnie powiedzieli, no kurde, w życiu nie wpadli na to, że można, e, e, kostkę, tą płytkę Grasso wykorzystać na dekle do tych właśnie murków. I tak właśnie to wygląda, że wygląda to schludnie i fajnie. Tak więc tutaj jest, e, pustak szalunkowych było sto sztuk. Teraz tak, panele ogrodzeniowe. Było ich wzięte pięćdziesiąt sztuk, parę zbiegło. E, sztuka czterdzieści pięć złotych. To jest łącznie wtedy, e, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Tych słupków, tych słupków oryginalnych było wzięte E, czterdzieści sztuk, trzydzieści złotych sztuka, to jest tysiąc dwieście złotych. Ale jeszcze oprócz tego były wzięte te mocne metalowe słupki. Te były na wagę wzięte, ale że one są dość grube. Gruba ściana, chyba czwórka to jest. I ich było tutaj dość, dość ciężko one były. Tak więc ich wyszło tutaj też za e, inne. I tu tutaj jest e, słupki ogrodzeniowe. E, trzysta złotych. O. Teraz tak, wszystkie okucia, takie jak te wszystkie klamerki, wszystko, wszystko, tamte ceowniki, to jest siedemset złotych. Teraz tak, beton. Beton tutaj pod te ławy, jedne, drugie, to jest dwa i pół tysiąca. No to też mało nie jest. Teraz tak, prace ziemne. Prace ziemne to jest tak, wykopywanie tego, wyrównywanie, dowiezienie nowej ziemi, tam wykopanie, wyrównanie i się tego też nazbierało za tysiąc złotych, nie? Tak więc e, prace ziemne, cement. Cementu trochę tutaj weszło, weszło naprawdę dużo. Weszło kilkadziesiąt worków, ale też pięćset złotych, jakby nie patrzeć. E, teraz tak, kleje na te, że to wszystko tam pokleić. Te kleje dość drogie są i te kleje wyszły też pięćset złotych. E, I takie inne pierdółki, takie po tam, po, po tam, po pięć złotych, po dziesięć, po pięćdziesiąt. I to wziąłem jako łącznie, jako pięćset złotych. I wyszła ta suma tysiąc, osiemnaście tysięcy trzysta czterdzieści dwa złote. No, się nazbierało. Ale gdybym tego nie zrobił, pewnie, pewnie bym nie miał tych pieniędzy. A tak po trochu, po trochu, po trochu się kupowało. I jest zrobiony płot. Najważniejsze, że za swoje. I systemem gospodarczym. Tworząc te filmy chcę wam pokazać, że każdy z was może zrobić właśnie cokolwiek w waszym domu. Nie musicie od razu jakiegoś majstra wzywać ani nic, jakiejś ekipy. Nawet jak coś za pierwszym razem nie wyjdzie, bo mi też nie wychodzi zawsze za pierwszym razem ani nic. Robiłem pierwszy raz to ogrodzenie i moim zdaniem chyba wyszło całkiem spoko. Tak samo nie wiem ile, nie zliczając tych propozycji, ile biorę za metr ogrodzenia i w ogóle. A ja to pierwszy raz robiłem. <laughs> A ludzie się mnie pytają i jaki czas realizacji i ile za metr. No to mówi sam przez się, nie, wystarczy tylko trochę, trochę chęci, a można wszystko zdziałać. A właśnie tylko najgorsze jest to, że ci wszyscy budowlańcy wtedy się na mnie złoszczą, bo im chleb zabieram. Ale są ciężkie czasy, trzeba sobie jakoś radzić i fajnie, że mogę dla was takie coś tworzyć. I fajnie, że Że wy to oglądacie. Także ja wam życzę miłej niedzieli, idę dopić kawę i trzymajcie się. I co jeszcze? Zapraszam do komentowania, bo lubię czytać komentarze. I trzymajcie się. Do następnego, a jutro postaram się coś dla was przygotować. Może, o, może to zobaczymy do kosiary, albo jeszcze jutro może pojadę, bo mam tutaj do, niedaleko do obejrzenia dwa kombajny. One są z przeznaczeniem na części. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. A może wy ktoś, ktoś z was ma jeszcze jakiś, to jest może z mojego okolicy, jakiś kombajn w miarę fajny. Ogólnie zasypujecie mnie tymi właśnie propozycjami, bardzo wam dziękuję. Jest to bardzo miłe, ale no niekiedy jest po prostu na mnie nie stać na tego, na taki kombajn, bo wysyłacie mi taką propozycję na przykład za piętnaście dwadzieścia tysięcy, no ale to niestety nie mój budżet, ale też ja szukam kombajn, z którym będzie się wiązać, wiązać jakaś historia, tak jak z tym konsulem, tym jak ja to mówię, Kunolisem, e, gdzie on dosłownie stał, był do, do pieszczenia i w ogóle. I takie coś mnie rajcuje, podnieca <laughs> i takie coś bym chciał stworzyć, że nie taki o wsiąść, jechać i tyle, nie? To żaden właśnie wyczyn, ale zrobić takie coś, że e, taki kombajn, który został zapuszczony, coś zostało zepsute i tego nikt nie naprawiał, a ja potem to chcę doprowadzić do ładu, żeby to dalej cieszyło i działało. Także już nie przedłużam. Dziękuję Wam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.